Nadzwyczajnej Rady Miejskiej w Tolkmicku. Witam serdecznie radnych Rady Miejskiej w Tolkmicku, pana burmistrza Józefa Zamojcina, panią wiceburmistrz Renatę Mrugała, panią naszą skarbnik Małgorzatę Madaj, panią sekretarz Katarzynę Paczkowską, pana radcę prawnego Tadeusza Jakubowskiego. Witam również osoby, które za pośrednictwem środków masowego przekazu obserwują naszą relację w internecie. Sprawdzenie obecności. Proszę o naciśnięcie przycisku w celu sprawdzenia obecności. Dziękuję. Na podstawie przeprowadzonego imiennego wykazu obecności radnych stwierdzam, że w dzisiejszej sesji uczestniczy 14 radnych, co stanowi kworum, przy którym Rada Miejska w Tolkmicku może obradować i podejmować prawomocne uchwały oraz decyzje. Przechodzimy do punktu drugiego. Czy do otrzymanego porządku obrad Państwo radni mają jakieś uwagi? Nie widzę, zatem odczytam porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie i sprawdzenie prawomocności obrad sesji. Punkt drugi. Przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci. Podjęcie uchwał. 3/1. W sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego w wysokości 2 155 378 zł i 46 groszy na sfinansowanie planowanego deficytu budżetu w roku 2025 i spłatę wcześniej zaciągniętych zobowiązań. Punkt czwarty. Zaciągnięcie obrad. Wobec powyższego przejdźmy do głosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem odczytanego porządku? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Za głosowało 14 radnych. Dziękuję. Zamykam punkt drugi i otwieram punkt trzeci. Podjęcie uchwał. Projekt uchwały nr 3/1 w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego do wysokości 2 155 378 zł i 46 groszy na sfinansowanie planowanego deficytu budżetu w roku 2025 i spłatę wcześniej zaciągniętych zobowiązań. Proszę panią skarbnik o odczytanie uzasadnienia do projektu tej uchwały.
Kredyt służyć ma pokryciu planowanego deficytu budżetu oraz spłatę wcześniej zaciągniętych zobowiązań. Jego zaciągnięcie znajduje swoje uregulowanie w artykule 89 ust. 1 punkt 2 i 3 ustawy o finansach publicznych. To tak pokrótce, jeżeli chodzi o uzasadnienie. Parę słów chciałabym tutaj dodać, że niestety Kredyt ten no niestety musimy zaciągnąć. Nie był on planowany na początku naszego roku, był dopiero on wprowadzony we wrześniu. Niestety wydatki związane tutaj z powodzią, która nas dotknęła, były bardzo wysokie. Dochody, które tutaj myśleliśmy też, że wpłyną i tutaj instytucje, które obiecały, no niestety też nie wpłynęły w bardzo wysokiej wysokości. Jest to kwota 365 tysięcy. Gmina Tolkmicko musiała dołożyć ponad 800 tysięcy, tak? A w trakcie roku również wprowadziliśmy inwestycje, które nie były przewidziane do realizacji też na samym początku, tak? Więc tutaj no niestety tych środków brakuje. Jest to też wprowadzane sesją nadzwyczajną w związku z tym, że procedury przetargowe są też takie, a nie inne, więc tutaj czasowo, żeby się wyrobić do końca roku, jest to po prostu wprowadzane wcześniej niż na sesji normalnej. Chciałabym też tutaj poinformować, że pisaliśmy również do Wód Polskich o zwrot jakichkolwiek wydatków związanych z powodzią. Na pierwsze pismo nie uzyskaliśmy odpowiedzi, zostało napisane drugie pismo ponaglające z terminem 7-dniowym. Ten termin minął w piątek. Nie otrzymaliśmy znowu odpowiedzi, więc na pewno tutaj będziemy rozmawiać z naszym radcą, jak dalej tutaj, co zrobić, jak interweniować, żeby ewentualnie oni się też poczuli i zwrócili nam jakiekolwiek wydatki związane tutaj z tą powodzią, tak? Wody Polskie, tak.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w tym momencie? Jakieś uwagi odnośnie tego projektu?
Ja mam pytanie do pana mecenasa, to znaczy dostarczyliśmy Wodom Polskim, z tego co rozumiem, wezwanie do zapłaty, tak? Czy podjęliśmy jakiś pierwszy krok? Teraz tak, jeżeli chodzi o jakieś takie sprawy odszkodowawcze, jak pan to widzi? To znaczy, jak to czasowo pan widzi, jak to pan widzi w ogóle szansę na to, żebyśmy jakieś pieniądze od tych Wód Polskich odzyskali? Dziękuję.
No, o szansach, jak tutaj mówić o szansach? No, sprawa oczywiście trafi do sądu, natomiast cała procedura jest związana z tym wezwaniem do zapłaty, próby jakiegoś polubownego rozwiązania sprawy i kwestia później dalej w sądzie jest to, co nas obliguje, to są kwestie dowodzenia, czyli tutaj bez opinii pewnie biegłych, to chodzi o wartość, wysokość, udowodnienie wysokości odszkodowania, bez opinii biegłych na pewno by się nie obeszło. Dlatego no, sprawa pewnie by troszeczkę potrwała. I no, z doświadczenia wiem, że to są no, skomplikowane sprawy. Tak? Długotrwałe i skomplikowane, no i też drogie.
Chciałem się jeszcze dopytać, czy robiliśmy jakąś analizę tego, czy koszty, które będziemy ponosili z tytułu skarżenia Wód Polskich, bo ja oczywiście nie mówię, żebyśmy tego nie robili, bo jestem jak najbardziej za, bo ja widzę tutaj bardzo dużą odpowiedzialność Wód Polskich, jeżeli chodzi o te tragiczne skutki powodzi, która tutaj miała miejsce. Tylko czy zrobiliśmy jakąś taką analizę finansową, czy też jakby jest to bardzo droga inwestycja dla nas na tą chwilę, tak? Jeżeli chodzi o skarżenie się z Wodami Polskimi.
Można to już na tym etapie mogę powiedzieć, że naszą szkodą jest to, co ponieśliśmy. Czyli te pieniądze, które żeśmy wydali, a które powinna wydać Wody Polskie, to już jest dla nas roszczenie odszkodowawcze. Natomiast są pewnie inne straty, które może już się pokazały, a może pokażą się na przykład na wiosnę, jakieś dalsze uszkodzenia. I to będzie kwestią dowodzenia.
Proszę, panie burmistrzu.
Bardzo dziękuję.
Wysoka Rado, panie radny, powiedziawszy szczerze, jak sama nazwa mówi, Państwowe Gospodarstwo Wodne Wody Polskie, jeżeli my zdecydujemy się na to, żeby skarżyć Wody Polskie, to skarżyć będziemy de facto Skarb Państwa, tak? I nasz proces będzie odbywał się naprawdę z państwem, czyli no de facto z rządem Rzeczypospolitej. Jakie to będą koszty? Tego nikt nie umie na dzień dzisiejszy oszacować. Faktem jest, że skutkiem tego niedopatrzenia ze strony właściciela cieków wodnych jest to, co nastąpiło. Ja nie mówię, że tej powodzi by nie było, ale jeżeli by konserwacja koryta Stradanki i koryt cieków wodnych była na bieżąco robiona, to nie mielibyśmy na przykład takich rzeczy do poniesienia jak dzisiaj badanie gruntów, osadów, które zostały wydobyte z koryta Stradanki i w konsekwencji jeszcze nie wiemy, jakie będą dalsze losy. Jeżeli okaże się, że występują tam na przykład węglowodory czy pierwiastki metali ciężkich, będziemy musieli wywieźć te namuły do miejsca utylizacji. Dlatego to jest bardzo trudny proces i miejmy nadzieję, że w związku z tym, że Wysoczyzna Elbląska w większości jest zarówno parkiem krajobrazowym, jak i też rezerwatami, nie będzie tu żadnych szkodliwych substancji. Tak, no dzisiaj Wody Polskie poczuwają się do tego, żeby na przykład naprawić murek przy ulicy Szkolnej i czynią to, ale zabezpieczają to tylko deskami. Dlatego wczoraj wysłaliśmy pismo, żeby nam pokazano, jaki jest faktyczny cel tych remontów, które są wykonywane. Zobaczymy, jaka będzie z ich strony odpowiedź. Ale tutaj nałożyło się na siebie wiele takich ciekawych rzeczy, które skutkowały z jednej strony dużymi inwestycjami na terenie gminy Tolkmicko, a z drugiej strony De facto małymi wpływami nie na czas z tego tytułu, jak na przykład podatek, odpisy z podatku PIT i CIT, gdzie pożyczaliśmy z paragrafów środki. Na dzień dzisiejszy już tego nie możemy zrobić. Występujemy do wielu instytucji o przedłużenie terminów. Najprawdopodobniej nie uda nam się to zrobić. Ta decyzja dzisiejsza, o której tutaj dzisiaj mówimy, jest spowodowana tym, że jeszcze w zeszłym tygodniu, w poniedziałek, nie byliśmy na 100% przekonani, że będzie potrzebny ten kredyt. Zrobiliśmy to i może tak mało było naszych dyskusji na ten temat, że to jest po prostu konieczne, ile go wykorzystamy, w jakiej wysokości wiemy, jaki chcemy zaciągnąć, ale nie wiemy, czy wszystkie środki zostaną wykorzystane. Jeżeli nie zostaną wykorzystane, to nie przepadną, przejdą do budżetu na przyszły rok. I o tyle w przyszłym roku, ale to już inny temat na dyskusję, będziemy musieli więcej o tym rozmawiać, o przyszłorocznym budżecie. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa jeszcze w tym punkcie chciałby zabrać głos? Nie widzę. Zatem przystąpmy do głosowania. Ktoś jeszcze nie? Zatem przystąpmy do głosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem projektu uchwały 3 na 1? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Zagłosowało 11 radnych, wstrzymało się dwóch, jeden był przeciw. Zamykam punkt trzeci, otwieram punkt czwarty, zakończenie obrad. W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam obrady 20. sesji Nadzwyczajnej Rady Miejskiej w Tolkmicku. Proszę jeszcze chwilę, pozostańcie Państwo.